Cześć, z tej strony Rafał, Ogrodowe Inspiracje. Czy ściągać teraz folię? Odpowiem Wam na to pytanie, że nie. W chwili obecnej już się nie ściąga folii. Folię ściągamy w odpowiedniej temperaturze, około 10 stopni powinno być. Przy obecnej porze, kiedy mamy minus, grubo na minusie, folia jest zmrożona, a przez to jest bardzo sztywna. Te folie, które macie na działkę, one jeszcze są takie zbrojone, one są bardziej kruche. Podczas ściągania, kiedy ściągamy folię ogólnie, nie? Ściągamy folię, to tutaj w tym miejscu robimy taką zakładkę. Robimy zakładkę i na skrajach tych zakładek nam się robi taki rożek, który przy takiej temperaturze może nam w tym momencie folia kruszyć przy ujemnej temperaturze. Dlatego na pytanie, czy ściągamy teraz folię, jasno i stanowczo odpowiadam Wam nie, nie ściągamy. Ściągamy ją dopiero jak będzie temperatura około 10 stopni. Czy to na jesień, czy... Ta zasada też dotyczy zaciągania folii. Zaciągamy folię też przy temperaturze najlepiej około 20 stopni Celsjusza. Wtedy ona fajnie nam się zaprasowuje. Prawidłowo naciągnięta folia powinna wydawać odgłos bębna. To jest prawidłowo naciągnięta folia. Po to dobrze naciągamy folię, żeby nie dopuszczać do drgań ani przesuwania się folii na pałąkach, ponieważ folia najbardziej zużywa się nam w tym oto miejscu. Ona się tu po prostu przeciera. Jeżeli jest luźna i wiatr ją wibruje, taka folia może mieć skrócony okres swojej przydatności. Szybciej nam się porwie. Jakie techniki stosuję, jeśli chodzi o zarabianie tunelu? Ta folia ogólnie była już naciągana około 5 lat temu. Trzyma się bardzo dobrze. Oprócz jakichś drobnych uszkodzeń mechanicznych, które zrobiłem najeżdżając glebogryzarką, ocierając się, praktycznie nic się z nią nie dzieje. Ja, kiedy przed założeniem folii zgrzewam taki kaptur Tutaj jest taki kaptur na dwa zgrzewy. Zgrzewam, przeplatam sznur, który po założeniu, jak już założymy tą folię, naciągamy ją w drugą stronę. Trzeba pamiętać, że folię naciągamy tak i również na sam koniec, jak już ją rozcielimy, po jakimś czasie musimy ją w osi wzdłużnej, wzdłuż jej osi naciągać. Ten zabieg po naciągnięciu robimy tam, nie wiem, po paru tygodniach drugie takie podciągnięcie folii, jeśli chodzi na szczytach sznurkiem, a kolejne po prostu jak widzimy, że z biegiem czasu ona się naciąga, to wtedy znowu możemy przystąpić do regulacji napięcia folii. Technika, która tutaj jest zastosowana na szczytach, folia jest stara, więc widać, że jest zamulona, długo trzyma. Trzeba ją będzie na wiosnę trochę przemyć. Technikę, którą stosuję tutaj, to jest technika zgrzewania. Pokażę Wam, jak taki szczyt wygląda, ale od środka, nie chce mi się wchodzić po zewnątrz, bo jest dosyć sporo śniegu. Można również zastosować na takie gwoździki, tylko że z biegiem czasu ta folia, jak będzie chodzić, to te gwoździe po prostu się nam wysypią, spadną. Gdzieś tu nam spadną. Spadną i przepadną. Kiedy zarabiamy na gwoździki, trzeba pamiętać, żeby główką zawsze dawać od góry. To wtedy nam się fajnie sklinuje. Kiedy damy szpilką od dołu lub na wprost za bardzo, ona po prostu nam wypadnie na ziemię. I tyle będzie zmocowania folii. Tu nawet chyba na podwójnie zarobiłem jeden szczyt, ten jest na podwójnie zrobiony. Jeszcze była tania folia, to można było robić porządnie. W swoim foliowcu też mam tutaj, w sumie w każdym foliowcu mam zrobione, opuszczane takie lufciki na łańcuszkach. Puszczam je ręcznie. Zobaczcie, tak wygląda prawidłowo zarobiona folia według mnie. Myślę, że z okazji 100 subskrypcji pokażę Wam swój sposób zgrzewania folii, który będzie można użyć na swojej działce.
Jeśli spodobał Ci się ten krótki materiał, to pozostaw ślad po sobie, lajka, jakiegoś suba może. Dzięki za 3 subskrypcje. Bardzo się cieszę. Dobijam do 100 wyświetleń na kanale, więc pierwsze sukcesy osiągam w internetowym świecie. Dzięki za obejrzenie materiału. Zachęcam do obserwowania mojego nowego kanału. Do usłyszenia. Cześć.